Dzień dobry. Dzień dobry, to ja dzwoniłam.
Co się stało?
O, Adaś w jacuzzi dostał silnych duszności, próbował wyjść i upadł na posadzkę.
Dzień dobry. Jak się pan czuje?
Kręci mi się w głowie i z trudem łapię oddech. Ale przecież to normalne przy takiej pięknej kobiecie jak moja Izabela.
Adaś, przestań się teraz wygłupiać.
Proszę pokazać głowę.
Tu uderzyłem.
O, rozcięty łuk brwiowy. Artur będzie opatrunek. Marta Pulsiak. Zbadam teraz panu głowę.
Poproszę.
Mhm. Zajrzę do oczu. Źrenice symetryczne. Czy stracił pan przytomność przy upadku?
Na chwilkę, ale szybko go ocuciłam.
Wyobraża pan sobie, co by ze mną było, gdyby nie ona?
Saturacja 93.
Mhm. Proszę pana, zabieramy pana do szpitala. Artur, krzesełko. Krzesełko jest po to, żeby pan nam nie zasłabł. Jeszcze tylko osłucham pana. Proszę wziąć parę głębokich wdechów.